Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Rzymian. Jesteśmy, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyć mieli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Jesteśmy dłużnikami nie ciała, lecz ducha, dłużnikami Jezusa Chrystusa, który, jak relacjonuje w książce Pasja, na podstawie której powstał słynny film Mela Gibsona, błogosławiona Maria Emerich, Pan Jezus, widząc okropność grzechów ludzkich, bardzo cierpiał na ciele i duszy i pocił się krwią. I bardzo chcę Wam przeczytać teraz ten fragment z Pasji, który o tym mówi. Łaską Bożą oświecona, czułam wyraźnie, że Jezus, zgadzając się teraz na zniesienie czekających Go mąk, ofiarowując siebie samego na zadośćuczynienie boskiej sprawiedliwości za grzechy świata, boskość swą niejako ściślej połączył z Najświętszą Trójcą, by z nieskończonej dla nas miłości oddać się za grzechy świata całej grozie i ogromowi smutku i cierpienia, głównie w swym najczystszym, najwrażliwszym człowieczeństwie prawdziwym, a niewinnym, by tylko ogniem miłości serca swego człowieczego uzbroić się przeciw czekającym go trwogom i cierpieniom, by zadośćuczynić za zaczątek i rozwój wszystkich grzechów i złych żądz, przyjął najmiłosierniejszy Jezus z miłości ku nam grzesznikom w swe serce pierwiastki wszelkiego oczyszczającego pojednania i mąk zbawczych.
Dozwolił, by Jego nieskończone męki stanowiące zadośćuczynienie za nasze nieskończone grzechy przeniknęły i przerosły jak drzewo boleści o tysiącznych konarach każdy członek Jego świętego ciała, każdą cząstkę Jego świętej duszy. Tak to oddany samemu owemu człowieczeństwu upadł Jezus twarzą na ziemię, wznosząc w swym nieskończonym smutku i trwodze gorące modły do Boga. Widział przed sobą w niezliczonych obrazach grzechy całego świata, w całej ich wewnętrznej ohydzie i przyjmował je wszystkie na siebie. W swych modłach ofiarował się zadośćuczynić przez swe cierpienia sprawiedliwości Ojca Niebieskiego za wszystkie te winy. Było ich niezliczone mnóstwo, a wśród tego morza ohydy uwijał się potworny szatan z piekielnym szyderstwem, ze wzrastającą złością przesuwając przed oczyma jego duszy coraz straszniejsze obrazy grzechów i za każdym razem odzywając się do człowieczeństwa Jezusa. Jak to? I to chcesz wziąć na siebie? I za to chcesz ponieść karę? Jakże potrafisz za to wszystko zadośćuczynić? Wtem od strony nieba, w której znajduje się słońce, gdy wskazuje na zegarze słonecznym czas między godziną 10 a 11 rano, spłynął ku Jezusowi wąski pas światła, a po nim spuścił się ku niemu zastęp aniołów, pokrzepiając i umacniając Jezusa upadającego pod brzemieniem smutku i trwogi. Reszta groty wypełniona była ohydnymi i strasznymi obrazami grzechu, a złe duchy atakowały ze wszystkich stron z szyderstwem i złością. Jezus przyjmował wszystko na siebie, choć brzemię to było olbrzymie. Serce Jego, jedyne ze wszystkich serc, przepełnione było doskonałą miłością Boga i ludzi, więc ten ogrom ohydy, ta obrzydliwość i ciężar wszystkich grzechów przejmowały to serce przerażeniem i smutkiem bez miary. A było na co popatrzeć. Roku nie wystarczyłoby, gdybym chciała wszystko opowiedzieć. Bardzo, bardzo mocno jest tutaj zobrazowane to, jak Pan Bóg działa, jak nas kocha, jak Jego Syn przyjął ciężkie brzemię, żeby nas uwolnić od naszej grzesznej natury.
Dlatego, że Bóg postanowił siebie poświęcić w taki sposób, wystawiając się na potworny atak szatana, należy, abyśmy teraz poświęcili samych siebie, aby nieustannie przy pomocy Ducha Świętego, który nas kieruje i ostrzega, zadawać śmierć popędom ciała, które poprzez różne przyjemności dąży do destrukcji. To wspaniałe i pokrzepiające, że gdy prowadzi nas Duch Święty, nie musimy już się bać. Pogrążenie się i trwanie w strachu jest w stanie łaski uświęcającej niemożliwe. Gdy idąc za świętym Pawłem wołamy z ufnością i zapałem: Abba Ojcze, Tatusiu. Szczęśliwi ci, którzy mieli dobrego i mężnego Ojca. Dzięki temu są w stanie uwierzyć w to, że Pan Bóg jest naszym tatą. To, że nie boją się do Niego zbliżyć, zostać zranionym. Nawiązałem ostatnio rozmowę z pewnym człowiekiem, który zmaga się z bezdomnością i problemem alkoholowym. Gdy po dłuższej konwersacji poruszyłem w końcu temat Pana Boga, jego oczy rozbłysły. Okazał się być wierzący. Wyjawił mi, że każdej nocy, gdy kładzie się spać, słyszy jakiś głos, który mówi mu, żeby zmienił swoje życie, bo zmierza ku śmierci. I ma wrażenie, że Panu Bogu jest smutno z powodu tego, w jakim stanie się znajduje obecnie w życiu. Bardzo to było dla mnie oczywiste i powiedziałem mu, że oczywistym jest, że Bogu jest smutno, gdy cierpi jego dziecko w szponach nałogu. Bardzo mocno liczę na to, że człowiek ten jeszcze stanie na nogi i zacznie kroczyć Bożą drogą.
Zobaczyłem w nim tą iskrę, z której może wykrzesać siłę do zmiany swojego życia. Człowiek ten nie zniszczył jeszcze całkowicie swojego zdrowia i duszy. Teraz nie pozostaje nic innego, jak trzymać za niego kciuki i modlić się za niego. Dzisiaj, gdy znów rozważałem to spotkanie, przypomniał mi się fragment z 3 rozdziału pierwszej księgi Samuela. Są to wersety od 2 do 10. Pewnego dnia Heli spał w zwykłym miejscu. Oczy jego zaczęły już słabnąć i nie mógł widzieć, a światło Boże jeszcze nie zagasło. Samuel zaś spał w przybytku pańskim, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Wtedy Pan zawołał Samuela, a ten odpowiedział: Oto jestem. Potem pobiegł do Helego, mówiąc mu: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli odrzekł: Nie wołałem cię, wróć i połóż się spać. Położył się zatem spać, lecz Pan powtórzył wołanie: Samuelu! Wstał Samuel i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Odrzekł mu: Nie wołałem cię, synu, wróć i połóż się spać. Samuel bowiem jeszcze nie znał Pana, a słowo Pańskie nie było mu jeszcze objawione. I znów Pan powtórzył po raz trzeci swe wołanie: Samuelu! Wstał więc i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli spostrzegł się, że to Pan woła chłopca. Rzekł więc Heli do Samuela: Idź spać, gdyby jednak kto cię wołał, odpowiedz: Mów, Panie, bo sługa twój słucha. Odszedł Samuel, położył się spać na swoim miejscu. Przybył Pan i stanąwszy, zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu! Samuel odpowiedział: Mów, bo sługa twój słucha. Tego wam życzę, właśnie jeżeli usłyszycie w nocy ten głos Boga, to żeby go nie zignorować, tylko żeby za nim pójść, póki jeszcze nie jest za późno.
Ewangelia według świętego Łukasza. W jednej z synagog wygłaszał w szabat naukę. Znalazła się tam wtedy kobieta mająca od 18 lat jakiegoś ducha niemocy. Była pochylona, nie mogła się w pełni odgiąć. Kiedy ją Jezus zobaczył, przywołał ją i powiedział: Kobieto, jesteś już wolna od swojej niemocy. I położył na nią rękę. Zaraz wyprostowała się i wielbiła Boga. Wtedy przełożony synagogi, oburzony na to, że Jezus uzdrowił w szabat, powiedział do ludu: Jest 6 dni, w których powinno się pracować. W tych zatem dniach przychodźcie po uzdrowienie, a nie w dniu szabatu. Pan na to mu rzekł: Obłudnicy, czyż każdy z was nie odwiązuje w szabat od żłobu swojego wołu lub osła i wyprowadziwszy nie poi? A czy ta, która jest córką Abrahama i którą więził szatan już przez 18 lat, nie powinna być uwolniona ze swoich pęt w dniu szabatu? Kiedy to powiedział, wstyd ogarnął wszystkich jego przeciwników, a cały tłum cieszył się z wszystkich chwalebnych czynów, których był sprawcą. Pewien ewangelizator polski, który występuje na kanale na YouTubie o nazwie Krzysztof Waszczuk, moim zdaniem bardzo trafnie w swoim rozważaniu tego fragmentu Ewangelii z poniedziałku porównał kobietę, która była pochylona przez ducha niemocy, do obrazu współczesnego Kościoła. Kto zgina współczesny Kościół? Kto krzywi jego strukturę? My wszyscy, jego członkowie, którzy grzeszymy, którzy nie zadajemy śmierci popędom ciała oraz nie myślimy poważnie o aspiracjach Ducha Świętego w nas, w naszym duchu.
Niestety dotyczy to także coraz częściej pasterzy i hierarchów Kościoła, którzy łamią się pod ciężarem celibatu, pożądania pieniędzy, używek, czy dopuszczają się lekkomyślności w rozmiękczaniu nauczania Kościoła, którego owoce są zatrważające i coraz bardziej szokujące. Warto orientować się na temat tego, co się dzieje. I mamy bardzo, bardzo dobre media katolickie w dzisiejszych czasach. Na przykład pielgrzymka środowisk LGBT do Watykanu 5 września bieżącego roku. Niewiele ponad miesiąc później, to jest 11 października w sobotę, mężczyzna oddaje mocz na ołtarz w Bazylice Świętego Piotra. Takich strasznych wydarzeń, które niszczą nasze sakrum, jest niestety coraz więcej i musimy wzmacniać naszą świadomość, że zło panoszy się w Kościele i z troską oraz zaangażowaniem przeciwdziałać temu wedle własnych możliwości, na przykład głosząc Ewangelię w prosty i przejrzysty sposób, modlić się za Kościół i jego wrogów, tak aby jak najbardziej wspólnymi siłami osłabić siły szatana. Kościół niczym uzdrowiona niewiasta wyprostowana w szabat musi ponownie z dumą i wypiętą piersią stanąć do walki duchowej. Trwajmy w wierze, pijąc Bożą żywą wodę, Słowa Bożego, jako te woły i osły, które może i niewiele rozumieją, ale nie są w stanie obyć się bez życiodajnego napoju w żaden z dni. Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie nasz Boże, za to, że Ty chcesz czynić cuda w naszej codzienności, za to, że Ty chcesz prostować nasze drogi, prostować drogi Kościoła. Prosimy Cię, Panie, aby coraz więcej ludzi chciało uczestniczyć w tym pięknym dziele, aby otwierały się serca i umysły tych, którzy błądzą, którzy trwają w nałogach.
Bądź uwielbiony i wywyższony, Panie Boże. Amen.